Kolej, muzyka i dobra zabawa. Przez Ozimek przejechał Opolski Ekspres Dęty, który powitaliśmy nie inaczej jak muzycznie.
Przyszliśmy przywitać tutaj pana Przemysława i trzy orkiestry, które przyjadą pociągiem. No i cieszymy się, że tutaj jesteśmy i myślę, że będzie fajne granie. Zagramy tradycyjnie orkiestrowy marsz, jak na orkiestrę dętą przystało. Chociaż my w repertuarze mamy różne rzeczy, dużo, dużo takich bardziej rozrywkowych, no ale tutaj sytuacja wygląda tak, że myślę, że marsz będzie idealnie pasował.
Wydarzenie zgromadziło fanów zarówno kolei, jak i muzyki, którzy z entuzjazmem witali pasażerów pociągu.
Bo jest to ciekawe wydarzenie, po prostu nie widziałam nigdy jeszcze takiego pociągu i jestem ciekawa, jak to będzie.
Dobre otoczenie, dobre towarzystwo, miła atmosfera, pogoda dopisuje jak na razie. Wszystko jest na dobrej drodze i miło.
No i te muzyczne akcenty.
A muzyczne akcenty to swoją drogą, piękna orkiestra. No i myślę, że następna będzie jeszcze w trakcie tej wycieczki, będzie to jeszcze powtórka z rozrywki.
Seniorzy na tę okazję przygotowali kolorowe banery, które były wyrazem ich żywiołowości i pogody ducha.
My starsi też chcemy mieć coś do powiedzenia. Nie tylko siedzieć w domu, jesteśmy emerytkami. Proszę. Szkoła dorosłego człowieka, proszę pana. My nie siedzimy w domu, my emerytki nie mamy czasu na dom. My po prostu żyjemy.
Na ozimskim peronie wybrzmiały różnego rodzaju marsze oraz Oda do radości, która wpisała się w 20. rocznicę członkostwa Polski w Unii Europejskiej.